W amerykańskich filmach, nazwijmy to dla młodzieży, zawsze było tak, że jak było jakieś rodzeństwo, to to starsze osiągało najlepsze sukcesy na każdym szczeblu, a ten młodszy zawsze był do niego porównywany. Najlepiej jakby wszedł w jego buty, a nawet go prześcignął. I dokładnie tak jest z POCO X4 Pro. Ubiegłoroczny POCO X3 Pro przez wielu był oficjalnie uznany za the best of the best of the best w stosunku opłacalność, możliwości i coś w tym jest. Abstrakcyjna wydajność w tej półce cenowej połączona z całą dobrą resztą była ciężka do zanegowania i wielu, wielu użytkowników było i jest pewnie dalej zadowolona. X3 Pro to właśnie ten zdolniacha, ten amerykański student, co w koledżu gra najlepiej w baseballa i naukowo dotarł do najlepszych uczelni. I teraz my jesteśmy takimi, nazwijmy to rodzicami, jak to cringe'owo brzmi, którzy oceniają POCO X4 Pro właśnie na bazie swojego poprzednika. I może to nie jest to samo, ale jest to taka trochę cicha myszka, która potrafi mile zaskoczyć. Nowy model jest mniejszy, ale nie jest to równoznaczne z tym, że jest wygodniejszy. Ba, wręcz przeciwnie, bo podążając za iPhone'ową modą X4 jest kwadratowa, przez co o poręczności można zapomnieć, więc obsługa tak samo dużego ekranu 6,67 cala o tej samej rozdziałce Full HD+ i odświeżaniu 120 Hz jest jeszcze bardziej niewykonalna niż niewykonalna rok temu. Plusem jest natomiast jego technologia, bo to AMOLED, który na głowę bije we wszystkim ubiegłorocznego IPS-a, a do tego w piku osiąga maksymalnie 1200 nitów. Nieźle, naprawdę robi wrażenie, tym bardziej w tej półce cenowej. Wrażenie może też zrobić liczba pikseli w głównym aparacie 108 megapikseli. To matryca Samsunga S5KH. To co jednak ważne, to jest przede wszystkim większa niż rok temu, więc gdzieś jest to możliwe, że te zdjęcia będą nie, że nieco lepsze, ale po prostu nieco mniej złe jak w POCO X3 Pro. To dalej taki przeciętny, przyzwoity jak na ten segment cenowy poziom średniopółkowca, gdzie używka OnePlus Nord 2 czy Realme 9 Pro Plus w podobnym budżecie robi kolosalnie lepsze fotografie.
No i dobra, moi mili, teraz już naprawdę wisienka, truskaweczka, nie, delicja też trochę przekombinowana, ale truskaweczka na torcie. Nim jednak zaczniemy omawiać to wideo, jakie tutaj nagrywamy, to cofniemy się ponownie do X3 i zadamy pytania. Czy miała możliwość nagrywania w 4K? Jak najbardziej. Czy miała elektroniczną stabilizację obrazu? Oczywiście, czemu nie. I teraz do X4 zadamy te same pytania. Dodam, że to jest X4 Pro. Wiadomo, Pro na propsie zawsze. Czy ma nagrywanie 4K? Nope. Czy ma elektroniczną stabilizację obrazu? Nope. Czyli oznacza to jedynie tyle, że maksymalnie nagrywamy w Full HD 30 klatek na sekundę, tak jak teraz, bez jakiejkolwiek stabilizacji obrazu i wydaje mi się, że nawet nie muszę oceniać obrazka, nic tutaj dodawać. Sami widzicie, jak to wygląda. A wisienką na tej truskawce jest to, że ten telefon wychodzi w 2022 roku, gdzie już wszystkie telewizory chyba mają 4K i kosztuje 1600 zł. Nieźle, nieźle.
Okej, to, że nie ma 4K, to może sprawka mniej wydajnego procesora, ale jakby wierzyć mi się w to nie chce, bo i tak moc jest wystarczająca. Niemniej, poprzednik X3 Pro na pewno mocą, a przede wszystkim zapasem mocy rozkłada na macie X4 Pro. Snap 860, czyli flagowy były procesor, to zgoła odmienna liga względem Snapa 695 i to samo z pamięcią. UFS 3.1 sprzed roku to dużo szybsza pamięć od tegorocznej UFS 2.2. Czy było to odczuwalne na co dzień? Kurde, nie pamiętam dokładnie, jak było rok temu, ale tutaj namacalnie mogę wam powiedzieć, że notorycznie te 120 Hz w ekranie, mimo że no wiadomo, że średniopółkowce ogólnie dobrze działają i ten telefon też dobrze działa, spoko, ale notorycznie te 120 Hz było rzeczywiście zrywane jak mięso w kebabowni, nie? Niby telefon działa dobrze, ale dzień w dzień widziałem te szarpania animacji, co potrafiło irytować. Plusem natomiast jeszcze tego procesora jest energooszczędność, bo mimo bardzo podobnej pojemności baterii 5000 mAh, tak tutaj 1,5-2 dni z 7 godzin SOT na samym LTE. To naprawdę robi wrażenie. Ładowanie odbywa się tylko i wyłącznie za pomocą kabla, ale moc ładowania zwiększyła się dwukrotnie, 67 W i takowa ładowarka jest w zestawie. Jest też przewód, no i silikonowy case. Nie byłbym sobą, gdybym nie ocenił wibracji i tutaj, o ile haptykę można nazwać dobrą, tak wraz z nią nie idzie w parze moc, przez co finalnie są po prostu mało odczuwalne. Głośniki stereo są i co ciekawe grają stereo, taka ciekawostka, maksymalnie do 70% jest ok, bo powyżej zaczyna być tak sobie. Taki sobie jest też mikrofon podczas nagrywania wiadomości głosowych na Messengerze, ale w tej półce jest to standard. Na koniec dodano obsługę sieci 5G, ale cała reszta jest identyczna, czyli certyfikacja IP53 z uszczelnionym hybrydowym slotem Dual SIM, też czytnik linii papilarnych w przycisku Power, stara, dobra, niezawodząca pojemnościowa technologia, niech będzie, że w tej półce cenowej jest akceptowalna, a także, uwaga, jack 3,5 metra i może nie to, że boomersko, ale no jakby na to nie patrzeć, globalnie jack 3,5 metra już odszedł do swojego rodzaju lamusa. Sam przeszedłem na słuchawki Bluetooth, mimo że zdaję sobie sprawę, że jakby no jakość dźwięku w podobnym budżecie cenowym jest dalej gorsza i myślę, że jeszcze jakiś czas zajmie, żeby to było na podobnym poziomie, o ile do tego poziomu dojdziemy. Natomiast ostatnio słuchawki Bluetooth miałem rozładowane tak kompletnie i wziąłem sobie, proszę bardzo, moje soniaczki stare na jacka, podłączyłem i elegancko mogłem sobie posłuchać muzyki. Gdyby nie on, no to bym zagrabiał bez muzyki. Podsumowując, Poco X4 Pro możemy kupić od 1600 zł, na przykład w sklepie x-kom.pl, którego celowe lokowanie i promocja znalazło się w tym materiale, a także linki wszystkie umieszczam w opisie pod filmem. Tam są też linki do 200 GB w sieci komórkowej Mobile Vikings z kuponem 200 gigapirze. To był mój pomysł, także docencie to proszę. Ale jest jeszcze rejestr próbny, w którym macie minus 50% przez pierwsze 3 miesiące, także jeżeli chcecie zmienić sieć, czy macie taką potrzebę, to jak najbardziej z czystym sumieniem polecam, sam korzystam. Koniec tego lokowanka, przechodzimy do bohatera tego odcinka, którego uważam, że nie ma co porównywać do poprzednika, bo
Montuję właśnie film, który w sumie wy oglądacie i słuchając mojego podsumowania,
zdaję sobie sprawę, że obecny rynek smartfonów wygląda tak, że jeżeli chcemy najbardziej zoptymalizowany telefon, to trzeba przeznaczyć tak do 2000 zł, zarówno pod względem jakości, jak i optymalizacji, jak i parametrów technicznych. Ale jak w każdej branży, w każdym przedziale zawsze można wybrać zarówno produkt najlepszy, jak i najgorszy. A Poco X4 Pro w zasadzie nie wiem, jaki jest. Chodzi o to, że submarka Poco od Xiaomi powstała po to, żeby ich telefony w danym segmencie cenowym były jak najwydajniejsze. To był priorytet, a cała reszta niech będzie po prostu poprawna, akceptowalna. Ten telefon taki nie jest, więc pomyślałem, to może jest bardzo dobrze wyważony. Niby tak, ale jeżeli miałbym wydać na telefon 2000 zł do 2000 zł, warto dopłacić do Realme 9 Pro Plus, Norda 2, które w ogólnym rozrachunku są po prostu dużo lepszymi telefonami. Najgorsze to jest to, że nie chcę mówić polecam, bo wiem, żebym go po prostu dla siebie nie wybrał, ale też nie chcę mówić nie polecam, bo wiem, że to jest zbyt krzywdzące dla tego telefonu. Także mam nadzieję, że nie pomogłem i takim akcentem zakończymy ten materiał, za którego oglądanie Wam jak zawsze dziękuję. Zdrówka, wszystkiego co dobre dla Was, no i globalnie MPS Grubsona, jak zawsze. Dziękuję raz jeszcze, do następnego razu. Cześć!